W tym momencie jesteśmy jeszcze w radiu, ale właśnie za chwilę wybieramy się na wielkie sportowe wydarzenie, a mianowicie U M C S Tournament, o którym być może słyszeliście. Jeżeli nie, to właśnie w tym momencie przejdziemy się razem po Instytucie Informatyki w Lublinie i zobaczymy, jak grają. Jak widzicie, jesteśmy cali i zdrowi, ale padnięci. Wróciliśmy właśnie z U M C S Tournament, który na poprzednich ujęciach widzieliście wszystko, co tam się działo. Może nie wszystko, ale dużo. Były emocje, finał za nami, e, zwycięzcy się cieszą, przegrani płaczą, a my, e, jak widzicie, jesteśmy w radiu i za chwilę wchodzimy i będzie audycja na-, nagrywana na żywo. E, tam też trochę więcej opowiemy o tym.
Miejmy nadzieję, że inicjatywa będzie utrzymywana i raz na jakiś czas taki turniej będzie się odbywał. Jeżeli nie byliście w Lublinie tym razem, to sądzę, że następnym razem musicie się pojawić, ponieważ jest naprawdę fajnie, szczególnie dla graczy. My tam też byliśmy, pograliśmy sobie nie tylko w Lola, pograliśmy w różne naprawdę gry, były turnieje, były turnieje w Mortala, turnieje w Injustice, dużo tego było, świetne nagrody, ludzie świetnie grali, czasami mniej świetnie, ja na przykład. No ale cóż, my będziemy kończyć. Jeżeli będziecie mieli jakieś super pytania odnośnie tego wielkiego esportowego wydarzenia, to oczywiście możecie pisać, a tak, albo odsłuchać audycję, która właśnie będzie za chwilę i już nie będę powtarzać, że się będziemy w czasie cofać. Więc to by było na tyle. Ja padam i posłuchajcie tego.
Swojego przeciwnika. Superman wywala gościa w kosmos, a potem
Słyszycie? Nagrywają coś. Więc kończmy. Na razie.